W dzisiejszym wydaniu poinformujemy o udzieleniu absolutorium i wotum zaufania prezydentowi Januszowi Chwierutowi. Będziemy świętować 60-lecie Oświęcimskiego Centrum Kultury. Przypomnimy, że wkrótce kończy się termin na wypełnianie deklaracji, czym ogrzewamy nasze domy. Zaprosimy na imprezę otwierającą sezon letni na bulwarach, a także zapowiemy letnie kino plenerowe. Podczas sesji 22 czerwca Rada Miasta Oświęcimia uchwaliła udzielenie absolutorium i wotum zaufania prezydentowi Januszowi Chwierutowi. Radni zatwierdzili też sprawozdanie z wykonania budżetu miasta za 2021 rok. Podczas sesji prezydent Janusz Chwierut przybliżył dane dotyczące wykonania budżetu za 2021 rok.
Znacznie bardziej negatywne pod względem oddziaływania, przede wszystkim bym powiedział o
Zapoznał też radnych z raportem o stanie miasta. Poinformował o kondycji miasta, najważniejszych inwestycjach, stanie edukacji, ochrony zdrowia, pomocy społecznej, mieszkalnictwie.
2021 rok był rokiem bardzo trudnym, bo pamiętajmy, że to przecież był okres pandemii, chociaż pandemia tak naprawdę dalej trwa, ale wtedy były te ostre lockdowny, gdzie były wyłączone zarówno firmy, szkoły, wiele instytucji nie pracowało, pracowało albo w systemie zdalnym, więc to też było ogromne wyzwanie zarówno dla mieszkańców, ale też i dla firm, ale i dla instytucji, jaką jest właśnie samorząd miasta. I dlatego też staraliśmy się sprostać tym wyzwaniom, wszystko dla nas to było nowe. Jeden z większych takich projektów, które realizowaliśmy, bo przecież w tamtym roku rozpoczęły się właśnie kwestie związane ze szczepieniami. Podjęliśmy decyzję o otwarciu takiego masowego punktu szczepień na lodowisku. Jeżeli chodzi o tutaj sytuację finansową budżetu miasta, to 2021 rok dla nas był także rokiem trudnym, pełnym wyzwań, dlatego że spotkaliśmy się z taką sytuacją, że w wyniku wprowadzonych przepisów przez parlament, wcześniej decyzją rządu, Oświęcim został pozbawiony 11 milionów złotych. Oczywiście sprawa dotyczy tutaj tej infrastruktury kolejowej. Wiele samorządów w Polsce też ucierpiało, jeżeli chodzi o wpływy budżetowe, więc musieliśmy podjąć różnego rodzaju działania oszczędnościowe. Ostatecznie udało nam się to zrealizować i zmniejszyć te różnego rodzaju wydatki, które pokryły zmniejszenie tych dochodów, ale co najważniejsze też dzięki naszym aktywności, tutaj wsparciu też i Senatu, Związku Miast Polskich, udało się doprowadzić do zmiany przepisów.
O ocenę kondycji miasta w minionym roku poprosiliśmy szefów klubów Rady Miasta.
Każdy, kto zapoznał się z raportem o stanie miasta i ze sprawozdaniem finansowym z wykonania budżetu za rok 2021, wysłuchał też wyjaśnień prezydenta miasta, widzi, że miasto jest dobrze zarządzane, jego finanse są w dobrym stanie. Absolutorium, czyli tak naprawdę potwierdzenie prawidłowości finansowej działań władzy wykonawczej. Ja widzę tę prawidłowość finansową, widzi ją też Regionalna Izba Obrachunkowa, dlatego też radni Koalicji Obywatelskiej głosowali za udzieleniem absolutorium dla prezydenta miasta Oświęcim.
No, należy powiedzieć, że Plan finansowy miasta Oświęcim na rok 2021 realizowany był prawidłowo. Można powiedzieć, że był to trudny budżet na trudne czasy. Dlatego też należy podziękować prezydentowi, wszystkim pracownikom Urzędu Miasta, pracownikom jednostek organizacyjnych za to, że pomyślnie ten budżet zrealizowali. Dlatego też klub radnych Platforma Obywatelska Nowoczesna głosował za przyjęciem absolutorium.
Klub Radnych Prawo i Sprawiedliwość odmówił komentarza w tej sprawie. Budżet 2021 roku zamknął się po stronie dochodów kwotą 248 milionów złotych, a wydatków na poziomie ponad 240 milionów złotych. Osiągnięto dodatni wynik wykonania budżetu za 2021 rok, nadwyżkę budżetu w kwocie ponad 7 milionów złotych. Poziom wykonania inwestycji w 2021 roku wyniósł ponad 34 miliony 200 tysięcy złotych, co stanowi 14% wydatków budżetu ogółem. Do najważniejszych inwestycji 2021 roku należały zagospodarowanie Parku Pokoju, podwyższenie kapitału zakładowego OTBS na budowę budynku M, przebudowa dróg osiedlowych wraz z infrastrukturą przy ulicy Szpitalnej, modernizacja ulicy Polowieckiej, przebudowa ulicy Piłsudskiego i Norwida. To również zakup bezemisyjnego taboru do obsługi transportu miejskiego wraz z montażem tablic informacji pasażerskiej oraz zagospodarowanie drugiej części Parku Zasole. Na likwidację starych kopciuchów miasto wydało ponad 1 milion złotych, a na inwestycje w szkołach i przedszkolach ponad 1 200 000 złotych. Wspólnie ze starostwem współfinansowano przebudowę ulicy Wyspiańskiego, Sobieskiego, Śniadeckiego, Nideckiego oraz przebudowę ulicy Powstańców Śląskich na łączną kwotę 1 100 000 złotych.
Chciałem tu na koniec podziękować wszystkim, którzy się angażują w realizację kwestii związanych z aktywnością szeroko rozumianego miasta, czy to właśnie pracownikom Urzędu Miasta, czy pracownikom instytucji miejskich, spółkom gminnym, ale i wszystkim mieszkańcom. Tak naprawdę przecież my wspólnie tworzymy miasto. Każdy z nas dokłada tą swoją cząstkę i każdy, który podejmuje jakiekolwiek działanie, które jest wartością dodaną, na pewno podnosi jakość, znaczenie i standard naszego miasta, więc ogromne podziękowania. I mam nadzieję, że w tych trudnych czasach, bo oczywiście po pandemii znowu spotkaliśmy się z kolejnym wyzwaniem, jakim jest wojna na Ukrainie i z ogromną ilością osób, które właśnie przyjechały do Oświęcimia, ponad 800 osób z Ukrainy przebywa na terenie miasta Oświęcim. Jest kolejne wyzwanie, które dla nas jest, ale staramy się jak gdyby tutaj być elastyczni i podejmować różnego rodzaju działania, żeby oni także czuli się dobrze w Oświęcimiu, żeby Oświęcim dalej się rozwijał i myślę, że też wielu, bo takie sygnały odbieramy od wielu mieszkańców Oświęcimia czujących tą satysfakcję z tego, że mieszkają w Oświęcimiu, wręcz bym powiedział dumę z naszego miasta, a to dla nas jest ogromna taka motywacja do dalszej pracy.
Oświęcimskie Centrum Kultury kończy 60 lat i choć to wiek słuszny, nie zamierza przejść na emeryturę. Wręcz przeciwnie, zachwyca nowymi projektami i propozycjami. Jakie były początki znanej i cenionej instytucji kultury?
Na początku mocno związane z zakładami chemicznymi w Oświęcimiu i skierowane z ofertą głównie do pracowników tych zakładów. Takie było założenie, jak na lata 50., bo tak naprawdę budowa rozpoczęła się w roku 58, wtedy rozpoczęła się też praca koncepcyjna, ona też ulegała wielu, wielu zmianom. Włączony te zmiany był pan Witold Kaczanowski, którego dzieło malarskie możemy podziwiać na sklepieniu sali widowiskowej, jak również zostawił on ślad w koncepcji architektonicznej budynku. Tak więc te prace zaczęły się już w 58 roku i biorąc pod uwagę skalę tego budynku i rozmach artystyczny, architektoniczny, była to realizacja absolutnie niebanalna. Co więcej, fakt ten znalazł się w Polskiej Kronice Filmowej i dotarliśmy właśnie do takich materiałów, nagrań, które mieszczą się właśnie w archiwum Polskiej Kroniki Filmowej i będziemy mieli Państwu wielką przyjemność zaprezentować ten materiał jesienią tego roku. Jest to nagranie, które pokazuje budynek Oświęcimskiego Centrum Kultury tuż przed otwarciem. Są pokazane poszczególne sale, jeszcze trwające przygotowania w uzupełnianiu wyposażenia, więc myślę, że jest to wielka gratka i taki materiał do tej pory nie ujrzał światła dziennego.
Oświęcimianie mogą świętować jubileusz swojej instytucji kultury, bowiem placówka przygotowała specjalny program z tej okazji.
Przygotowaliśmy dla Państwa też szereg atrakcji związanych właśnie z obchodzonym jubileuszem. Różne ciekawostki, które już trwają, na przykład cykl projekcji filmowych kronik zakładowych pana Henryka Lenerta, który założył amatorski klub filmowy Chemii, który działa do dziś dnia. Naszym celem jest stworzenie tutaj takiego centrum filmowego imienia właśnie Henryka Lenerta i pierwszym krokiem była digitalizacja nagrań kronik, przegrania ich na wersję elektroniczną z taśmy 16 mm, które to nagrania właśnie w tej tradycyjnej postaci mogłyby ulec dewastacji i bezpowrotnemu zniszczeniu. Te kroniki już są prezentowane w czasie projekcji filmowych, były prezentowane w maju. W czerwcu mamy chwilową przerwę w pracy kina, natomiast wrócimy do tego zdecydowanie w lipcu i kolejnych miesiącach. Na najbliższym wydarzeniu, jakie organizujemy w sobotę, to jest Oświęcimski plenerowy ogródek kinowy OKOP. Będzie można również zobaczyć między filmami projekcje wybranych kronik. Serdecznie zapraszamy.
To już ostatnie dni na zgłoszenie, czym się ogrzewa domy. Termin mija 30 czerwca. Apelujemy do mieszkańców, właścicieli domów jednorodzinnych, zarządców nieruchomości, aby dopełnili tych formalności. Rejestr można wykonać przez internet na stronie Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego albo złożyć deklarację w Urzędzie Miasta w Wydziale Ochrony Środowiska, pokój 32. Nowo uruchamiane piece, kotły, kozy, kominki, kolektory czy pompy ciepła trzeba zgłosić w ciągu 14 dni. Osoby, które nie wywiążą się z tego obowiązku, mogą zostać ukarane karą grzywny do 500 zł. Od kilku dni mamy lato, pora więc otworzyć strefę wypoczynku na bulwarach. Jakie atrakcje przygotowali organizatorzy na inaugurację wakacji?
Witam Państwa serdecznie na naszych oświęcimskich bulwarach, zielonych, pięknych. Rozpoczynają się wakacje już w najbliższy weekend i my też serdecznie Państwa zapraszamy na otwarcie, wielkie otwarcie strefy wypoczynku na bulwarach. Strefa będzie czynna przez całe wakacje, od poniedziałku do piątku, od godziny 15 do 20, a sobota, niedziela już od 13 do 20. Wielkie otwarcie planujemy w sobotę od godziny 13. Zapraszamy serdecznie zarówno młodszych, jak i starszych. Dla młodszych mamy przygotowane mnóstwo kredy, bo zamierzamy pięknie zarysować kolorami bulwary. Zachęcamy młodszych do zgłoszenia się naszej zabawy rysowania tu na głównym deptaku na bulwarach. Mamy też przygotowane różne zabawy z wodą, armatkami wodnymi, bańkami wodnymi, tak by również ochłodzić się już te pierwsze wakacyjne dni. Poza tym będzie jeszcze muzyka wakacyjna, spokojna. Będziemy mieć dla Państwa przygotowane już gry plenerowe, no i oczywiście leżaki, wygodne leżaki, z których będzie można korzystać zarówno w czasie otwarcia, ale też przez całe wakacje, przez cały czas funkcjonowania strefy. Więc serdecznie zapraszam do strefy wypoczynku na bulwarach i zapraszam na wielkie otwarcie w najbliższą sobotę 25 czerwca od godziny 13. Do zobaczenia, a ja wracam do rysowania bulwarów.
Dla mieszkańców szukających pomysłu na spędzenie lipcowego weekendowego wieczoru mamy propozycję. Zapraszamy na rynek do letniego kina. Czekają na Was hity pod chmurką. Ruszamy już 1 lipca. Wtedy o godzinie 19 dla dzieci proponujemy film pod tytułem Wojna z dziadkiem. A o 20:30 zapraszamy dorosłych na projekcję filmu Nadzwyczajni. W sobotę 2 lipca dzieci będą mogły obejrzeć film pod tytułem Piotruś, Pan i Alicja w Krainie Czarów, a dorośli Jak być dobrą żoną.
Mam nadzieję, że nie tylko mnie początek wakacji kojarzy się z pięknym słońcem i oczywiście kinem plenerowym na oświęcimskim rynku. Dlatego chciałem serdecznie zaprosić i starszych, i młodszych właśnie do naszego kina, które w tym roku 1 i 2 lipca, piątek i sobota.
Tutaj dla Państwa zostanie przygotowane. Będzie wielki ekran oczywiście, będą wygodne leżaki, będą świetne filmy o godzinie 19 dla dzieci, o godzinie 20:30 dla dorosłych.
Plenerowe kino zawita do nas ponownie i będzie na rynku 6 i 7 sierpnia.
Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Wszystkich serdecznie zapraszamy.